Hej, z tej strony Baraba, witam was na moim kanale i zapraszam do 28 odcinka mojej serii z gry Assassin's Creed Black Flag. W dzisiejszym odcinku mamy takie zadanko, musimy wyśledzić Wattsa Rogersa. Serdecznie zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, zostawcie łapę, suba, jakiś komentarz pod odcinkiem i rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Serdecznie zapraszam do oglądania. Ja tylko przypomnę, że to jest 28 odcinek naszej serii.
The king has been particularly ineffective in bringing about
Serdecznie zapraszam do oglądania. Zobaczmy, czy nam się uda go wyśledzić właśnie za pierwszym razem.
and has failed at all attempts until now. You're here at his pleasure.
Znając moje szczęście, to tak nie będzie, że za pierwszym razem uda się go wyśledzić, że będzie troszeczkę porażek na pewno, ale zobaczymy.
I have my methods, Commodore, and I expect you to honor them to the letter.
Ktoś stoi? Nie, tutaj tamten tylko stoi jeden. Dobra, to może przejdźmy od góry
A lot of you. Way for the king's emissaries.
sobie.
You bastards!
Tak, przejdźmy sobie od góry.
Our only aim here is to speak with the masters of this community.
Tutaj mamy oczywiście strefę zastrzeżoną.
Others are encouraged to go about their usual business.
I oni tutaj idą tutaj po tej stronie i tutaj idzie po tej stronie.
Commodore Chamberlain, we see all
Ten gościu. Ci goście idą, jakbyśmy wskoczyli do siana bezpośrednio.
are rounded up and brought to me this afternoon.
Czy tutaj nas ktoś zauważy? Tamci nas zauważą. Dobra. Może przedostaniemy się tędy na biegu.
Confiscating weapons, Governor. Send these pirates a clear, strong message that the king's emissaries are not...
Tamten strzelec nas widzi. Niestety. Dobra, jakoś musimy to inaczej ogarnąć. Zobaczymy. Pójdziemy pierwsze teraz dołem, a później pójdziemy, a później pójdziemy górą.
Out, lads, and take this shanty town as if it were your own.
To wszystko mieć ogarnięte, dobra. Skocz Edward do siana.
Aye, the king has been particularly ineffective in bringing about this change, hasn't he?
No i lećmy za nimi.
And has failed at all attempts until now.
To chyba jednak za wolno
Careful how you talk about His Majesty, Governor. You're here at his pleasure. I have my methods, Commodore, and I expect you
to zrobiliśmy. To spróbujmy, no ale wątpię, żeby nam się to udało. Teraz zrobić, żeby ten nas widział. Teraz tak, byśmy mogli, o. Chyba nam się udało. Znowu wchodzimy do strefy zastrzeżonej. Czy tutaj jest ktoś, kto nam może sprawić kuku? No jest ktoś. Jest paru żołnierzy, jak widać. Jest też jeden taki żołnierz, dobra, z tej strony.
way for the king's emissary.
A jednak może się udało. Okej. Może nam się uda. No idziemy.
Our only aim here is to
Idziemy, musimy to jakoś ogarnąć. Czekajcie, bo tu są kolejni tam żołnierze. Czekają tak jakby na nas. Na nasz ruch.
Brought to me this afternoon.
Chowaj się, chowaj się, Edward. Chowaj się, żeby nas tylko nikt nie widział. I niestety nas przyuważyli. Dobra, spróbujmy zrobić to jeszcze raz. Też pójdziemy ziemią zobaczyć. No dzisiaj, tak jak mówię, może być sporo porażek. Ale miejmy nadzieję, że to prędzej czy później ogarniemy.
Aye, the king has been particularly ineffective in bringing about this change, hasn't he?
I po prostu sobie przejdziemy
And has failed at all attempts until now.
spokojnie.
Careful how you talk about His Majesty, Governor.
Tamten łucznik nas widział. Niestety, dobra. Łucznik nas widział tamten. Okej. A jakbyśmy mogli, żeby on nas nie widział. Czekajcie. Jakbyśmy mogli, żeby on nas nie widział, ten, to bo tu jest gdzieś ten łucznik jeden, który, ten strzelec jeden, który nas widzi.
And take this shanty town as if it were your own.
Chyba chodzi o tamtego, nie?
Aye, the king has been particularly ineffective in bringing about this change, hasn't he?
Dobra, no przejdźmy tutaj, zobaczymy.
Careful how you talk about His Majesty, Governor.
Przejdźmy do siana i lećmy.
I have my methods, Commodore, and I expect you to honor them to the letter.
Tutaj ktoś nas widzi. Na razie nie, czyli na razie jesteśmy w miarę bezpieczni. Tylko musimy uważać oczywiście na tego gościa.
Stop now! Bastards have a sight!
Jest pokonany tamten gościu. Tylko że
A lot of you, make way for the king's emissary.
tamci strzelcy nas widzą.
Out of the way, you bastards!
Niestety.
Go on!
Our only aim here is to treat with the masters of this community.
My tutaj sobie staniemy za tym gościem, żeby nas tutaj nikt nie widział.
All others are encouraged to go about their usual business.
Szkoda, że tych gości nie ma z jednej strony.
Go on, move! Go!
Commodore Chamberlain, please see that all merchants, masons...
Oni by nas ochronili trochę. Chyba, że trzeba będzie jednak jakoś to górą przejść. No może spróbujemy raz górą chyba przejdziemy, nie?
Out, lads! And take this shanty town as if it were your own.
Aye, the king has been particularly ineffective in bringing about his change, and has failed at all attempts until now.
Tutaj gdzie? Tutaj jesteśmy i teraz gdzie, w którą stronę?
Careful how you talk about His Majesty, Governor.
W stronę byśmy musieli lecieć, którą?
I have my methods, Commodore, and I expect you to honor them to the letter.
Tą, nie? Czyli tutaj w tą.
Zobaczymy, bo ja teraz wybrałem inną stronę i zobaczymy, czy to akurat dobrze wybrałem. Czy tutaj ktoś nas widzi, czy jednak będziemy mogli sobie na spokojnie ogarnąć. A tutaj nas nie widzi, więc jest
Here is to treat with the masters of this community.
w miarę w porządku.
All others are encouraged to go about their usual business.
Dobra, w miarę w porządku.
Go on, move!
Czyżby nam się udało? Tamten jeden strzelec nas widzi.
Commodore Chamberlain, please see that all merchants, masons, and carpenters are rounded up.
Jak widzicie. Ale już nas nie widzi. Tylko że zaraz może nas zauważyć, tak jest. Pójdziemy po prostu inną stroną. Podbiegniemy tam inną stroną. Nie pójdziemy stricte tędy, tylko pójdziemy inną stroną tam.
Fan out, lads, and take this shanty town as if it were your own.
Czyli tak, czyli zejdziemy tu. O właśnie.
I've got a good line on him.
Aye, but the king has been particularly ineffective in bringing about this change, hasn't he?
Dobra, zejdziemy tu, ale teraz musimy powalczyć.
And has failed at all attempts until now.
Dobra. Stańmy koło tych ludzi, czy nas nikt nie widzi.
Careful how you talk about
Okej, jeszcze raz. Bo zrobimy to jak poprzednio. No dzisiaj taki mamy odcinek.
it. Fan out, lads, and take this shanty town as if it were your own.
Mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodoba.
Aye, the king has been particularly ineffective in bringing about this change, hasn't he?
Dobra, zobaczymy. Ej, nie w tę stronę poszliśmy, bo pójdźmy sobie tędy
And has failed at all attempts until now.
Careful how you talk about His Majesty, Governor.
naokoło.
Your hearing is pleasure.
I teraz
I have my methods, Commodore, and I expect you to honor them to the letter.
jest nadzieja, że nam się uda to ogarnąć, bo jesteśmy bezpośrednio już za tym gościem. Musimy go właśnie wyśledzić za momencik. Dobra, więc zobaczymy, gdzie on tu idzie.
Aside, the lot of you. Make way for the king's emissary.
Tamten gościu.
Out of the way, you bastards!
Zobaczymy,
Our only aim here is to treat with the masters of this community.
gdzie on aktualnie idzie. Tamten jeden nas widzi.
All others are encouraged to go about their usual business.
Żołnierz. Obawiam się, że zaraz będzie walka jakaś. Tutaj jest destabilizacja, bo zostaliśmy wykryci. Niestety.
Fan out, lads, and take this shanty town as if it were your own.
No ale byliśmy bezpośrednio najbliżej tego wszystkiego, tylko żeby... To jest najważniejsze teraz, żeby się nie dać powykrywać.
Aye, the king has been particularly ineffective in bringing about this change, hasn't he?
Idźmy jeszcze raz tamtą stroną.
And has failed at all attempts until now.
Careful how you talk about His Majesty, Governor.
Dobra, idźmy cały czas.
Your hearing is pleasure. I have my methods, Commodore, and I expect you to honor them to the letter.
Idźmy cały czas za nimi. Jest jak widzicie cała zgraja tych żołnierzy.
Hey, hold a moment, Squire.
Również na czele z tym, którego chronią.
Oh,
Dobra, tutaj nas zauważył jeden i nam przerwał drogę do tamtego gościa.
Fan out, lads, And take this shanty town as if it were your own.
Dobra, zobaczmy jeszcze raz. Postarajmy się ogarnąć.
Aye, the king has been particularly ineffective in bringing about this change, hasn't he?
Dobra, spróbujmy. Stańmy tutaj.
And has failed at all attempts until now.
Koło tych gości.
Careful how you talk about His Majesty, Governor.
Jest dobrze. Tutaj już nas nikt nie widzi.
You're here at his pleasure.
I będziemy mogli sobie spokojnie ruszyć w tą stronę dalej.
I have my method, Commodore, and I expect you to honor them to the letter.
Dobra. No dzisiaj może być w miarę krótszy odcinek. A jakbyśmy poszli tędy, to co, dałoby radę tędy jakoś przejść? Czy nie? Chyba nie.
Make way for the king's emissaries.
Chociaż może.
You bastard.
Zobaczymy, gdzie oni tutaj będą podążali.
Our only aim here is to speak with the masters of this community. All others are encouraged to go about.
Bo my byśmy mogli zrobić to inaczej.
Go on, move!
Dobra, czekajcie. Stańmy sobie tutaj tędy. Tutaj nas ktoś widzi? Oby nikt nas nie widział. Oby nikt tutaj nas nie widział i chyba nam się prawie uda to ogarnąć.
Commodore Chamberlain, please see that all merchants, masons, and carpenters are rounded up and brought to me this afternoon.
Czekajcie. Chyba się nam prawie już by udało to ogarnąć.
We must see about repairing this fortress.
Teraz niech idzie ta zgraja tam za nimi.
We should be confiscating weapons, Governor. Send these pirates a clear, strong message that the king's emissaries are not to be trifled with.
Dobra, on tu przejdzie, ten. Dobra, on tu przechodzi, on tutaj nas nie widzą, dobra.
I have no wish to stir up animosity here.
I teraz ruszajmy po tamtej stronie, zobaczymy.
We are outnumbered by a decent margin. Slow persuasion is our best and most efficient.
Chyba nam się prawie, wiecie co, udało to ogarnąć.
Quiet, Governor. We should sink every goddamn ship not flying the king's colors.
Bo musimy, tak jak mówię, musimy wyśledzić, tylko musimy uważać, musimy do siana!
To do otherwise,
Silence, Commodore! I am the goddamn governor here, serving at the...
Dobra, niestety. I chyba przegraliśmy. Ale teraz byliśmy najbliżej tego przejścia, bo właśnie musimy tak to robić, żeby przejść tam oczywiście dalej.
and take this shanty town as if it were your own.
No taki mamy dzisiaj odcinek, ale dobrze znaleźliśmy drogę w zasadzie.
The king has been particularly ineffective in bringing about this change, hasn't he?
Dobra, teraz nam się nie uda pewnie tego zrobić, ale zaraz powinno nam się
And has failed at all attempts until now.
Careful how you talk about His Majesty, Governor.
udać. Dobra, teraz na pewno nam się nie uda.
You're here at his pleasure.
I have my method, Commodore, and I expect you to honor them to the letter.
Być może, a może się uda, dobra. Przebiegnijmy tędy. 8 sekund, więc tutaj raczej nic nie będzie, dobra. Niestety, jeszcze raz. No ale byliśmy sami, widzieliście, że byliśmy najbliżej tego przejścia właśnie teraz.
Fan out, lads, and take this shanty town as if it were your own.
Dobra, próbujemy dalej. Jak się nie uda, to się nie uda.
Musimy wyśledzić
Aye, he has been particularly ineffective in bringing about
wyśledzić tego gościa, gdzie on idzie.
and has failed at all attempts until now.
Careful how you talk about His Majesty, Governor.
Dobra, czyli wyśledźmy go tutaj po tej stronie i pójdźmy sobie
You're here at his
I have my methods, Commodore, and I expect you to honor them to the letter.
tędy. Pójdźmy sobie tędy. No i ktoś tu będzie szedł, czy nie będzie szedł? Za nami. Tutaj ten jeden stoi, tak? Tylko gościu. A jak ten jeden gościu tylko stoi,
Disperse, a lot of you. Make way for the King's emissary.
to dobrze. Teraz musimy zrobić to po tej drugiej stronie.
Our only aim here is to speak with the master of All others are encouraged to go about their usual business.
Tutaj, żeby tylko nam się udało to ogarnąć.
Go on, move!
Dobra, zobaczymy.
Commodore Chamberlain, you can see that all merchants, and carpenters are rounded up and brought to me this afternoon.
Idźmy cały czas za tymi gośćmi. Tylko obawiam się, że zaraz jacyś strzelcy nas mogą przyuważyć, bo też może tak być.
We must see about repairing this fortress.
You should be confiscating weapons, Governor.
Na pewno jacyś strzelcy zaraz się pojawią.
Sending pirates a clear, strong message that the king's emissaries are not to be trifled with.
Może tak być, że zaraz się pojawią strzelcy i nas mogą wyśledzić właśnie.
I have no wish to stir up animosity here, Commodore. Though well armed, we are outnumbered by a decent margin. Persuasion is our best and most efficient weapon.
Chciałbym właśnie, żeby tak nie było, ale już się zaczyna właśnie strzelec.
Corporal, Governor, we should sink every goddamn ship not flying the king's colours.
Chodź tu, chłopie, chodź tu ze mną.
To do otherwise projects a certain weakness in our bearing.
Dobra, idźmy tutaj. Albo idźmy tędy.
Silence, Commodore! I'm the goddamn governor here, serving at the king's pleasure.
Dobra, idźmy tędy zobaczyć. Czekajcie, bo tutaj są strzelcy.
I will make the bloody decisions. Is that clear, sir?
I zobaczmy. Teraz obejdźmy tutaj.
Aye, sir.
Co będzie?
Your wishes are clear as crystal.
Będą nas widzieć? Oby nie. Dobra, tutaj nas nikt nie widzi, więc jest chyba dobrze. Teraz musimy zrobić... Czekajcie, co musimy zrobić teraz? Czy musimy teraz... Czekajcie.
These are the charts, Commodore. We're in position.
Musimy zejść na pole jakieś. Czyli gdzie? Tylko że ten nas...
Governor Rogers believes he can make men of these monkeys yet.
Jeden nas widzi łucznik. Strzelec.
I do not.
Właśnie, czekajcie, bo tu jest...
Return to your post and await my orders.
Teraz co musimy zrobić? Zejść na pola. Zejść z pola widzenia musimy. Czyli tak. Tutaj nas już nikt nie widzi. Czyli dobrze, czyli zeszliśmy z pola widzenia i teraz będziemy musieli chyba za nimi jakoś wejść.
Czyli co, od góry, tak? Czyli od tej strony. Tak przynajmniej się wydaje. Jednak nas widzieli. No niestety. Teraz musimy zejść z pola widzenia. I ciekawe, czy od tej samej strony, więc jeszcze raz to postaramy się zrobić.
Out, lads, and take this shanty town as if it were your own.
A jak nam się nie uda, to zrobimy to w następnym odcinku. Dobra, jeszcze raz postaramy się tam dojść, dobiec.
The king has been particularly ineffective in bringing about this change, hasn't he? And has failed at all attempts until now.
Po prostu dojść.
Careful how you talk about His Majesty, Governor.
Teraz musimy zrobić to jeszcze raz na spokojnie,
You're here at his pleasure.
I have my methods, Commodore, and I expect you to honor them to the letter.
żeby tylko nas nikt nie widział. Po tej stronie. Teraz gdzie? Teraz przejdźmy tędy, bo tutaj nas nikt nie widzi. Tu jest jeden strzelec, który nas chciałby przyuważyć.
A lot of you, make way for the king's emissaries.
Mam nadzieję, że nas nie przyuważy. Dobra, jeszcze raz lecimy.
Out of the way, you bastard. Go on.
Our only aim here is to treat with the masters of this community.
No dzisiaj może być krótszy odcinek.
All others are encouraged to go about their usual business.
Taki, zobaczymy,
Go on, move! Go!
jak to w ogóle wyjdzie.
Commodore Chamberlain, please see that all merchants, masons, and carpenters are rounded up and brought to me this afternoon.
Z tej strony jest ktoś? Są. Jest ktoś, dobra. Jeszcze raz spróbujmy to ogarnąć. I jeżeli nam się nie uda, to zakończymy ten dzisiejszy odcinek, a w następnym odcinku oczywiście
Fan out, lads, and take this shanty town as if it were your own.
ruszymy dalej. Spokojnie.
Aye, the king has been particularly ineffective in bringing about this change, hasn't he?
Polecimy sobie do sianka. Jak po
And has failed at all attempts until now.
seriach wszystkich Assassin's Creed.
Careful how you talk about His Majesty, Governor. You're here at his pleasure.
Do sianka trzeba iść.
I have my methods, Commodore, and I expect you to honor them to the letter.
Dobra. Lecimy sobie tutaj. Tutaj nas nikt nie powinien wyłapać, oprócz tego jednego bodajże łucznika, który strzelca raczej. Dobra, teraz lećmy tutaj.
Disperse, the lot of you. Make way for the king's emissaries.
Tutaj gdzieś będzie grupa tych gości,
Out of the way, you bastards! Go on.
Our only aim here is to treat with the masters of this community.
którzy będą chcieli się pewnie połączyć.
All others are encouraged to go about their usual business.
Go on, move!
Spokojnie.
Go!
No ktoś nas to zauważył. Tamci goście nas zauważyli. Dobra, spróbujmy jeszcze raz to jakoś ogarnąć, żeby nam się to udało. I zakończymy ten dzisiejszy odcinek.
Fan out, lads, and take this shanty town as if it were your own.
Tak jak mówię, dzisiejszy odcinek będzie trochę krótszy.
Aye, the king has been particularly ineffective in bringing about this change, hasn't he?
Dobra, lećmy tutaj. Po tej stronie naokoło.
And has failed at all attempts until now.
Careful how you talk about His Majesty, Governor.
Bardziej chyba tą drogę sobie wybierzemy.
You're here at his pleasure.
I have my methods, Commodore, and I expect you to honor them to the letter.
Dobra, lećmy tutaj. Szybko. Tutaj mamy... Nie, bo tutaj mamy jakieś zadanko, ale dobra. Dobra, tego na razie nie bierzemy, bo my musimy lecieć za tamtymi tymi. Za tamtymi gośćmi. Gdzie jest ten gościu? Gdzie oni są? Właśnie. Już się zgubiłem. Ale już ich chyba mamy powoli.
Masters of this community. All others are encouraged to go about their usual business.
Dobra, tutaj mamy ich. Teraz nas ktoś zauważy tu? Zobaczymy.
Commodore Chamberlain,
Bo tu jest dalej ta grupa.
Masons and carpenters are rounded up and brought to me this afternoon.
Ta grupa, która idzie cały czas za tym towarzyszem.
We must see about repairing this fortress.
Za tym gościem. Dobra, z tej strony teraz, tak?
We should be confiscating weapons.
Oni tu idą. Tylko żeby nikt nas nie zauważył. Jest ich tu dwóch, trzech.
I have no wish.
No niestety nas zauważyli. Chyba że nam się by udało. I szybko polecimy. Polecimy czy nie polecimy? Dobra. Idźmy tędy, zobaczymy. Może się jeszcze by udało do tego gościa tam dostać, ale do tych gości, no ale wątpię już. Teraz na pewno nam już się nie uda. Ruszaj się, Edward. Od góry tutaj, od góry. Chowaj się, chowaj się, chowaj się tutaj. Z tej strony, Edwardzie, tutaj. Chowaj się cały czas tu. Tutaj nas nikt nie widzi. Musimy zejść z pola widzenia. Dobra, niestety przegraliśmy. Dobra, spróbujmy ostatni raz i wtedy zakończymy ten dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podoba, mimo że to będzie taki dość krótszy dzisiejszy odcinek.
Take this shanty town as if it were your own.
Aye, the king has been particularly ineffective in bringing about this change, hasn't he?
Ale mam nadzieję, że i taki odcinek przypadnie Wam do gustu.
And has failed at all attempts until now.
Careful how you talk about His Majesty, Governor. You're here at his pleasure.
Przedostajmy się tutaj i pójdźmy sobie tędy.
I have my methods, Commodore, and I expect you to honor them to the letter.
Spokojnie sobie przejdziemy teraz tu. Dobrze, nie ma. A tu jest jakiś strzelec, który nas chce przyuważyć, ale my się nie damy, mam nadzieję.
Disperse, the lot of you. Make way for the king's emissaries.
Out of the way, You bastards! Go on!
Dobra, teraz tak.
Our only aim here is to keep with the masters of this community.
Chodź, chłopie, z nami tutaj. Tylko trzeba uważać, bo tu jest też druga grupa tych żołnierzy.
All others are encouraged to go about their usual business.
Go on, move!
Tamci nas widzą niestety już.
Go!
Commodore Chamberlain, please see that all merchants, masons, and carpenters are rounded up and brought.
Dobra, tamci nas widzą. Dobra, to my idziemy tu po tej stronie jeszcze raz. Ostatni raz to zrobimy. I zakończymy ten dzisiejszy odcinek. Okej, jeszcze raz to ogarniemy i zakończymy ten dzisiejszy odcinek.
Lie out, lads, and take this shanty town as if it were your own.
Przynajmniej postaramy się to ogarnąć.
Aye, the king has been particularly ineffective in bringing about this change, and has failed at all attempts until now.
Jeszcze raz. Dobra, idźmy naokoło, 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 naokoło. I okej.
Careful how you talk about His Majesty, Governor. You're here at his pleasure.
I have my methods, Commodore, and I expect you to honor them to the letter.
Spróbujmy. Jeżeli nam się nie uda, to zakończymy ten odcinek dzisiejszy i będziemy
He must be killed!
kontynuować grę w następnym odcinku. Dobra, wiecie co, w następnym odcinku jednak ruszymy dalej. Także zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał.
Lie out, lads, and take this shanty town as if it were your own.
Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podobał. Na razie trzymajcie się i cześć. Do następnego odcinka. Hej, hej!
Aye.